Skandal na kortach Australian Open. Poważna kontuzja reprezentanta Polski Jacka Góralskiego. Zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, a ja lecę z newsami. Kolejny problem reprezentacji Polski przed Euro 2021. Niepokojące wieści napływają do nas z Kazachstanu, gdzie występuje nasz reprezentant Polski Jacek Góralski. Podczas wtorkowego meczu towarzyskiego Polak nabawił się kontuzji kolana i musiał opuścić boisko. Po wykonaniu odpowiednich badań postawiono diagnozę. Kontuzja jest bardzo poważna, bo chodzi o zerwanie więzadeł krzyżowych w kolanie. Niestety, ale Jacka czeka kilkumiesięczna przerwa i na pewno nie zagra w Mistrzostwach Europy. Nowy trener naszej reprezentacji Paulo Sousa ma niemały problem, gdyż identycznej kontuzji w styczniu nabawił się Krystian Bielik. Góralski w kadrze rozegrał 17 meczy, gdzie strzelił jednego gola. Ja Jackowi życzę szybkiego powrotu do zdrowia, gdyż na własnej osobie przekonałem się, jaki poważny jest to uraz. Skandaliczne zachowanie na Australian Open. W trakcie ostatniego meczu Rafaela Nadala miejsce miała niecodzienna sytuacja. Mianowicie, pewna kobieta z trybun postanowiła przeszkadzać Hiszpanowi w grze, wykrzykując do niego różne słowa. Jakby tego było mało, to pokazała jeszcze dla tenisisty środkowy palec. Nadal tylko się uśmiechnął, po czym krzyknął w kierunku kobiety. Czy pani coś piła? Tam jest stan wskazujący na lekkie spożycie. Przydałby się alkomat, bo to jest aż niemożliwe, skwitowali zachowanie fanki komentatorzy. Po krótkim incydencie służby porządkowe musiały wkroczyć do akcji i agresywnego kibica wyprowadzić z obiektu. Przerwa w meczu potrwała około 3 minuty, gdyż ochrona miała lekkie problemy z niesforną kobietą. Najciekawsze było zaraz po meczu, gdy dziennikarze zapytali Nadala o tą sytuację. Nie znam jej i szczerze mówiąc, to nie chcę jej znać, powiedział Hiszpan. A na konferencji prasowej dorzucił jeszcze to. Myślę, że to było skierowane do mnie. Ale nie wiem, o co jej chodziło, przyznał zdziwiony tenisista. Może wypiła za dużo ginu lub tequili? Szczerze mówiąc, to była dziwna sytuacja, ale jednocześnie zabawna. Na całym świecie są ludzie zdolni do wszystkiego. To było zabawne. Ktoś pokazuje mi palec, a ja nawet nie wiem z jakiego powodu. Byłem zaskoczony, ale myślałem sobie, biedna dziewczyna, może była pijana albo coś podobnego. W dzisiejszym odcinku to tyle. Jeśli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę dla większego zasięgu, a ja życzę miłego dnia.